No to zaczynamy, słuchajcie, weekend z T V S. Agnieszka Strzelczyk, witam Was gorąco i serdecznie. Jesteśmy w Tarnowskich Górach, w pięknym, historycznym mieście, w którym tak naprawdę mieszkam, więc tym bardziej cieszę się, że mogę tutaj być razem z Wami, razem z weekendem z T V S. To właśnie tutaj, w ten weekend odbywa się Barbórka w środku lata. Niesamowite wydarzenie, ale dlaczego? Ciekawa jestem, czy zastanawiacie się, dlaczego Barbórka obchodzona jest w lipcu? Otóż są tego powody i to bardzo konkretne powody, o których wielu z Was pewnie nie słyszało. Jeżeli zostaniecie razem z nami, to dowiecie się, dlaczego Barbórka w środku lata obchodzona jest w Tarnowskich Górach i dlaczego Tarnowskie Góry są miastem, z którego tak naprawdę Barbórka się wywodzi. Zaczynamy! No i jesteśmy na pięknym tarnogórskim rynku, a razem ze mną zastępca burmistrza miasta Tarnowskiej Góry, Piotr Skrabaczewski. Dzień dobry!
Dzień dobry, witam panią, witam wszystkich telewidzów.
Dziękujemy po pierwsze za zaproszenie, no bo jednak Tarnowskie Góry to jest piękne i historyczne miasto. Warto tutaj przyjechać, no bo jest tutaj co robić, nie da się ukryć.
Tak, no my Tarnogórzanie nie jesteśmy może do końca obiektywni, bo rzeczywiście dla nas Tarnowskie Góry są ewidentnie najpiękniejszym miastem, ale myślę, że wiele osób, która, które przyjeżdżają do nas, odwiedzają, no również znajdą coś ciekawego dla siebie. Nie, nie tylko oczywiście kopalnię zabytkową, która jest tym naszym dobrem, bo, bo, bo niedawno minęły dwa lata wpisu na listę UNESCO, który no, stał się takim, takim kamieniem milowym, myślę, w rozwoju naszego miasta, czyli jakby dyskontujemy przeszłość, to co zrobili nasi przodkowie, my w tej chwili wykorzystujemy i będziemy jeszcze bardziej jakby zwracać uwagę na, na, na to wszystko, na tą historię, na te, na te wydarzenia, które tu miały miejsce, bo, bo, bo jest, jest, jest co, że tak powiem, e, mamy się czym pochwalić, jest co jeszcze zgłębiać, wszystko przed nami.
Powiem szczerze, że ja jako mieszkanka Tarnowskich Gór byłam dumna, kiedy to UNESCO zostało nam przekazane i myślę, że dla wszystkich mieszkańców to jest duma, dla pana także.
No oczywiście, ja też jestem rodowitym tarnogórzaninem.
Też powiem, że, że przez wiele lat no wiedzieliśmy, że, że, że jest kopalnia, że jest sztolnia Czarnego Pstrąga, że tu się coś tam się ważnego działo, natomiast tak naprawdę to, to jakby grupa pasjonatów, Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Tarnogórskiej, które już przed wojną zresztą już byli ludzie, którzy chcieli udostępniać te podziemia, ale, ale sam, sam fakt pisania przez te lata tego wniosku wydobył tyle ciekawych rzeczy, że no teraz mamy ogromne, że tak powiem, pole do popisu i, i, chcemy, i chcemy to rozwijać. Chcemy założyć taką naszą Tarnogórską Lokalną Organizację Turystyczną ze Stowarzyszeniem Miasto Bytom, Gmina Zbrosławice. W ogóle mówimy o mieście Gwarków, bo się okazuje, że w przeszłości, w historii to, to było miasto Gwarków i ono było większe, nie, nie tak do końca w granicach Tarnowskich Gór. Dlatego też chcemy zaprosić do współpracy. No i chcemy jakby rozwijać współpracę też z prywatnymi przedsiębiorcami, którzy mogą, mogą na tym skorzystać, tak jak miasto, tak jak i restauratorzy. Zresztą udało nam się jakby ożywić, myślę, centrum miasta. Mieszkańcy oczekują, żeby się dużo działo. No i, i to wydarzenie, które się dzisiaj, które się rozpoczyna, czyli ten Bergfest, ta, ta Barbórka w lipcu, jest też jednym z elementów wielu, wielu imprez, które, które się odbywają i które wchodzą już do takiej tradycji, bo oprócz święta Gwarków to już robimy po raz drugi właśnie tą Barbórkę w środku lata i wiele, wiele innych takich wydarzeń. I no, udało nam się, myślę, przy, przyciągnąć ludzi, bo w weekendy jest tu naprawdę bardzo dużo ludzi. No dzisiaj pogoda troszkę.
O jest, potwierdzam, no bo jednak bywam tutaj w centrum miasta i rzeczywiście tych ludzi jest tutaj, słuchajcie, bardzo, bardzo dużo, bo cały czas w Tarnowskich Górach coś się dzieje. Bardzo panu dziękuję. A już za chwilę troszeczkę więcej na temat Barbórki w środku lata, która właśnie dzisiaj się rozpoczyna. Barbórka w środku lata to jest bardzo ważne wydarzenie dla mieszkańców Tarnowskich Gór, ale też przyjezdnych turystów. Razem ze mną pan Zbigniew Pawlak, prezes Stowarzyszenia Miłośników Ziemi Tarnogórskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Przygotowania do Barbórki w środku lata nie rozpoczęły się dwa dni temu, tydzień temu, ale znacznie wcześniej. No i widać tego efekty. Chciałabym zacząć od wystawy, którą już dzisiaj mieliśmy okazję zobaczyć.
E, tak, mamy wystawę na naszym pięknym tarnogórskim rynku dotyczącego, dotyczącej naszego dziedzictwa, naszej historii, naszej Barbórki, e, która, mm, która zapoczątkowana w tysiąc siedemset czterdziestym drugim roku poprzez Bractwo Świętej Barbary, no miała ogromny wpływ na kulturę Górnego Śląska i stąd Barbórka w środku lata.
No właśnie, na tej wystawie możemy zobaczyć wiele, dowiedzieć się wiele z tej wystawy i myślę, że to jest niesamowity plus. Zauważył Pan już, że ludzie z ciekawością do niej podchodzą?
E, Tarnowskie Góry są niezwykłym miastem i nasze społeczeństwo, cokolwiek się dzieje w tym mieście, zostaje zauważane przez nasze społeczeństwo i to widać właśnie przy tej wystawie, że ludzie chcą uczestniczyć we wszystkim, co się dzieje na naszym tarnogórskim rynku.
No właśnie, wystawa to jedno, ale Barbórka w środku lata to nie tylko wystawa, ale znacznie więcej, bo tych wydarzeń będzie dosyć sporo aż do niedzieli.
Zdecydowanie tak. E, oprócz tej wystawy mówiącej o naszym dziedzictwie, o naszej tożsamości, e, mamy kolejną wystawę, którą, e, już za momencik otwieramy w Kościele Ewangelickim przy rynku, dotyczącą właśnie tej wiary ewangelickiej. To poniekąd wynika z tego, że Tarnowskie Góry są bardzo tolerancyjne i, i w historii mieszkali tutaj i katolicy, i ewangelicy, i wyznania mojżeszowego. I oni również mieli wpływ na rozwój tego miasta. Natomiast w niedzielę msza w kościele w dzielnicy Bobrowniki Śląskie, potem przenosimy się do magicznego miejsca, do Parku Kunszt, do właściwie początku rewolucji przemysłowej w tej części Europy, gdzie pojawiła się pierwsza maszyna parowa w dzisiejszych granicach Polski, czy dzisiaj możemy powiedzieć, że na, na Górnym Śląsku.
Czyli tak naprawdę bardzo wiele się wydarzy w ten weekend podczas fantastycznej imprezy Barbórka w środku lata. Bardzo Panu dziękuję. Ja, słuchajcie, już teraz zapraszam Was na kolejne nasze spotkanie, no bo będzie bardzo ciekawe. Słuchajcie, siada ponad czterdzieści metrów podziemia. To będzie blank niemożliwe, co tam się będzie działo. Kupa fajnych rzeczy, kupa szpasu, więc włączcie koniecznie telewizory o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt i bądźcie razem z weekendem z T V S. Ja Wam mówię do zobaczenia z pięknego rynku w Tarnowskich Górach. Weekend z T V S zostaje tu do niedzieli, więc mam nadzieję, że będziecie razem z nami. Buziaki, kochani, do zobaczenia.